W niedalekiej przyszłości ludzie będą mogli czytać myśli innych dzięki interfejsom neuronowym opartym na sztucznej inteligencji, które łączą ludzkie mózgi z komputerami. Interfejs neuronowy to narzędzie, które dekoduje sygnały mózgowe i przekształca je w przydatne informacje, które mogą być odczytywane przez inne urządzenia. Oczekuje się, że technologia ta znajdzie więcej zastosowań, takich jak umożliwienie ludziom wirtualnego doświadczania rzeczy bez fizycznej obecności. Możliwe jest również, że taka technologia może poprawić pamięć, wzrok, a nawet pozwolić na dzielenie się myślami między osobami. Firmy takie jak Facebook i Neuralink już pracują nad interfejsami mózg-komputer, a do roku dwa tysiące czterdziestego technologia ta może stać się standardową opcją w leczeniu chorób takich jak choroba Alzheimera. Neuralink na przykład zarejestrowano jako firmę badawczą zajmującą się medycyną, a ich produkt początkowo ma pomagać osobom z poważnymi urazami mózgu. W późniejszym czasie ma umożliwić rozwój interfejsów mózg-komputer dla zdrowych ludzi, co pozwoli na komunikację za pomocą dobrowolnej telepatii, a nawet słuchanie muzyki bezpośrednio w mózgu. Facebook rozwija podobne rozwiązanie, które pozwalałoby ludziom pisać, myśląc o tym. Ich urządzenie umożliwiłoby pisanie do stu słów na minutę oraz interakcję w świecie rozszerzonej rzeczywistości bez potrzeby gestów dłonią. Jednak Facebook odchodzi od implantów mózgowych i skupia się na nieinwazyjnej nakładce, która mogłaby śledzić aktywność mózgu za pomocą obrazowania optycznego. Inna firma, Colonel, również rozwija platformę do rejestrowania i stymulowania neuronów, aby leczyć choroby takie jak depresja i choroba Alzheimera, a także wzmacniać ludzkie zdolności i łączyć je z maszynami. Emotive to kolejna firma działająca w tej dziedzinie, ale w odróżnieniu od innych firm produkuje urządzenia do noszenia na głowie, które kosztują zaledwie dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów. Urządzenia te rejestrują aktywność mózgu, pozwalając ludziom śledzić ją w czasie rzeczywistym, mierzyć kondycję mózgu, a nawet sterować dronami, robotami i grami wideo za pomocą siły myśli. Na końcu warto wspomnieć DARPA, czyli Agencję Zaawansowanych Projektów Badawczych Obrony Stanów Zjednoczonych. Agencja ta rozwija bezprzewodowy implant mózgowy wielkości pięciocentówki, który może rejestrować jeden milion neuronów jednocześnie i stymulować co najmniej sto tysięcy neuronów. Urządzenie to mogłoby dostarczać cyfrowe informacje słuchowe lub wizualne bezpośrednio do mózgu. Rozwój interfejsów neuronowych opartych na sztucznej inteligencji ma potencjał zrewolucjonizowania sposobu, w jaki myślimy i komunikujemy się ze sobą. Jednak ich negatywne strony wciąż pozostają do odkrycia.
Topisz złoto?
Nie, daję subi.